Kamil Lewera, dzień dobry. Zapraszam na program Region Północ, w którym przedstawiamy Państwu najważniejsze sprawy dotyczące naszego województwa. A zaczynamy od podsumowania drugiego konwentu marszałków województw. Pierwsze spotkanie odbyło się w Lubniewicach, a drugie kilka dni temu w Zielonej Górze. Tym razem zaproszeni goście rozmawiali o ochronie zdrowia, edukacji, a swoją największą uwagę skupili na funduszach unijnych.
Marcin Jabłoński, Lubuskie. Zdalnie połączymy się z Tadeuszem Jędrzejczakiem, też lubuskie. Jest Antoni Konopka, opolskie. Tutaj w regionie lubuskim, w stolicy wina, w Zielonej Górze, spotkało się 16 regionów. Z każdego regionu przyjechali marszałkowie, wicemarszałkowie, członkowie zarządów i rozmawialiśmy o tych tematach, które są w tej chwili dla nas najważniejsze. Przede wszystkim nowa perspektywa, ponieważ kończymy programowanie na nową perspektywę. Programy będą już przyjęte w maju 2021 roku, dlatego bardzo ważne było dla nas spotkanie z panią minister funduszy i polityki regionalnej, z panią Małgorzatą Jarosińską-Jedynak, która przybliżyła nam już alokację. Ma ona nie być mniejsza niż 40%, czyli tak jak do tej pory, z całego unijnego tortu. Ale rozmawialiśmy też o Krajowym Programie Odbudowy, ponieważ okazuje się, że tych pieniędzy będzie sporo, bo nie tylko te w programach regionalnych, w programach krajowych, no ale również w Europejskim Programie Odbudowy jest bardzo duża alokacja dla Polski. Rozmawialiśmy o edukacji w czasie pandemii, rozmawialiśmy o tym, jak można zatrzymać taki dobry klimat na planecie Ziemia i to właśnie my, samorządowcy, nie czekając na jakieś rozwiązania ustawowe, możemy wziąć sprawy w swoje ręce, możemy być kreatywni i wymieniać się właśnie doświadczeniami. I taka debata, dyskusja była bardzo potrzebna. Marszałkowie byli bardzo aktywni, nie tylko prelegenci, którzy przedstawiali dane, fakty, na przykład dotyczące zdrowia w czasie pandemii. Także między suszą a powodzią, w czasie zarazy, marszałkowie rozmawiali o edukacji, o ochronie zdrowia, o klimacie, potrzebie ochrony środowiska. To my realizujemy ustawy, rozporządzenia, widzimy, gdzie są błędy, co trzeba poprawić. Możemy też wychodzić z własną inicjatywą i tak robimy. Tak z wielkim ryzykiem organizujemy wszystkie konwenty, dbając o reżim sanitarny. Jednak jest to spotkanie, tak, na żywo. Chociaż jest hybrydowe, dużo osób łączy się zdalnie, niektóre regiony łączyły się zdalnie, chociaż przysłały też swoich przedstawicieli. Pani minister łączyła się online, premier Saksonii.
Mam nadzieję, że również tak hybrydowo uda się zrobić konwent w Mierzęcinie, ale patrząc na to, jak kroczy pandemia i druga fala bije rekordy, no w listopadzie może być różnie.
Gorzowski szpital będzie świadczył usługi medyczne na światowym poziomie. Wszystko to za sprawą robota chirurgicznego Da Vinci. Dzięki temu szpital dołączy do grona nielicznych polskich placówek, które oferują zabiegi z jego wykorzystaniem. Uważana za przyszłość nowoczesnej chirurgii technologia stosowana jest niemal w każdej dziedzinie medycyny. Zgodę na przekazanie 10 milionów złotych na zakup urządzenia wyraziła już Komisja Europejska. To jednak nie koniec dobrych wieści, bo w planach szpitala jest także stworzenie oddziału chirurgii z zakresem chirurgii onkologicznej i naczyniowej.
Inwestujemy w rozwój szpitala. Bardzo chcemy podnieść jakość opieki zdrowotnej nad mieszkańcami naszego miasta, naszego regionu. Podejmują z nami współpracę nowi lekarze. Tylko w ostatnim miesiącu przyjęliśmy 4 nowych lekarzy, którzy będą również rozpoczynali funkcjonowanie nowego pododdziału chirurgii naczyniowej. Docelowo będziemy dążyli do stworzenia dodatkowej chirurgii o zakresie chirurgii naczyniowej i onkologicznej.
Na początek będziemy zajmować się chirurgią naczyniową i mamy nadzieję nie tylko klasyczną, ale bardzo szybko wejdziemy również w zabiegi endowaskularne. Docelowo chcielibyśmy przeprowadzać pełen wachlarz zabiegów łącznie z zaopatrywaniem tętniaków aorty metodą stentgraftu, czyli również endowaskularną, która niesie za sobą o wiele mniejsze obciążenie dla pacjenta, krótszy pobyt. Tych korzyści jest mnóstwo, ale do tego jeszcze nam troszkę brakuje czasu i organizacji. Natomiast również chcemy poszerzyć zakres chirurgii pozanaczyniową również na chirurgię onkologiczną, przede wszystkim chirurgia endokrynologiczna. Są to operacje tarczycy w pełnym zakresie, czyli poza łagodnymi zmianami pełen zakres onkologii. Chirurgię hepatobiliarną, to przede wszystkim doktor Golanowska zajmowała się w szpitalu wojewódzkim operacjami wątroby, operacjami trzustki, w nowotworach, w nienowotworowych zmianach. Coś, czego na ten moment Państwo w Gorzowie nie wykonujecie.
Również nasze działania związane z inwestycją w zakup robota do zabiegów chirurgicznych spowodowały duże zainteresowanie wśród młodych lekarzy, którzy Informują się, dzwonią do szpitala, upewniają się, czy rzeczywiście takie możliwości w zakresie rozwoju dla lekarzy będą stworzone. Także te działania, które wykonujemy, no, są akceptowane przez środowisko lekarzy, przez środowisko personelu medycznego. No ale również mam nadzieję, że nasi pacjenci dostrzegają poprawę funkcjonowania szpitala i że możemy ten zakres, który w tej chwili realizujemy, jeszcze poprawić.
Dla pacjentów to jest przede wszystkim dużo mniejszy uraz operacyjny. Jest to możliwość wykonania zabiegu, nazwijmy to w technice minimalnie inwazyjnej przez dziurkę od klucza, nawet w przypadkach tak skomplikowanych i złożonych procedur, które do tej pory wymagały szerokiego otwarcia jamy brzusznej. Tak? Robot daje nam dużo większe możliwości wykonania zabiegów laparoskopowych, dlatego że urządzenia, końcówki robotyczne, które pracują wewnątrz brzucha pacjenta, posiadają w zasadzie nieograniczony zakres możliwości ruchu, precyzji i operowania. Tak? I robot Da Vinci jest jakby udoskonaloną formą laparoskopii. Więc dla pacjenta jest to przede wszystkim korzyść taka, że jest minimalny uraz operacyjny, kilkukrotnie skraca się czas pobytu w szpitalu, to już po rozległych operacjach nie są pobyty na poziomie 7-10 dni, to są pobyty na poziomie 2 dni po operacji, kiedy pacjent wychodzi do domu. Jest to dużo mniejszy ból, szybciej pacjent wraca do pełnej sprawności, szybciej jest żywiony. Także to jest zupełnie inna era w chirurgii w porównaniu do tradycyjnej chirurgii otwartej. To jest przede wszystkim onkologia, to jest rak prostaty, to jest rak pęcherza moczowego, czyli wycięcie radykalne prostaty, wycięcie radykalne pęcherza moczowego oraz operacje guzów nerki, wycięcie nerki, wycięcie selektywne guza nerki z zaoszczędzeniem narządu. To są też zabiegi nieonkologiczne, plastyczne, przy zwężeniach moczowodu już bardzo złożone procedury plastyki moczowodowo-miedniczkowej. Również robot jest jakby dedykowanym narzędziem, dlatego że są to choroby, które dotyczą młodych osób i no, jakby robić potężne, duże cięcie u młodej dziewczyny, dlatego żeby tylko zrobić plastykę moczowodu, to duże nadużycie. Natomiast można to zrobić laparoskopowo, jest to bardzo trudne, przy użyciu robota jest to dużo prostsze. Tych operacji dzisiaj wykonujemy no, bardzo dużo. Jesteśmy jednym z nielicznych ośrodków, który w skali roku przeprowadza ponad 100 laparoskopowych operacji raka prostaty. Zespół to nie jest chirurg, zespół to jest operator, asysta, instrumentariuszki dwie, bo jedna stoi przy stole, druga jest do obsługi urządzenia. To jest cały również poziom pion techniczny, który się będzie zajmował sterylizacją tego urządzenia i obsługą techniczną. Przygoda z laparoskopią daje, to jest podstawa do tego, żeby myśleć o robocie, bo my już ten zespół mamy.
Mamy dwa zespoły z instrumentariuszkami, z technikami, którzy się zajmują urządzeniami laparoskopowymi, więc mamy już te procedury przećwiczone. Stąd przesiadka na robota będzie w naszym przypadku dużo prostsza niż w przypadku ośrodka, który raczkuje z laparoskopią, tylko jest na etapie chirurgii otwartej.
Prawie 2 lata trwały starania i w systemie IOWISZ mamy akceptację dla tej inwestycji. To otwiera nam całkowicie nowe możliwości w zakresie rozwoju naszej chirurgii, naszej urologii, naszej ginekologii. Myślę, że to spowoduje również lepsze zaopiekowanie się nad pacjentami.
Dwa gorzowskie parki zyskają nowy wygląd. Gorzów otrzymał unijne dofinansowanie na odnowę terenów zielonych. Dzięki temu uda się dokończyć trwającą modernizację Parku Kopernika i rozpocząć odnowę Parku Wiosny Ludów. Ambitne plany miejskich urzędników poparł Urząd Marszałkowski, który w ramach unijnego dofinansowania wsparł obie inwestycje kwotą ponad 4 600 000 złotych.
Powstanie prawdopodobnie niezwykle atrakcyjna przestrzeń miejska, jeden pewnie z takich ładniejszych fragmentów naszego województwa, w którym będzie można organizować różne poważne rzeczy, ale też spędzać w miły sposób czas. Idąc tutaj nawet widzieliśmy bardzo wiele młodzieży, to chyba lubiane miejsce. Kiedy pierwszy raz spojrzałem na to miejsce na mapie i widziałem takie zdjęcia satelitarne, to takie naturalne pierwsze odczucie to było porównanie do Central Parku w Nowym Jorku. Mówiłem o tym panu prezydentowi. Cieszę się, że projekty Gorzowa w ostatnim czasie często znajdują się na umowach, które podpisujemy. Chcę zapewnić, że jest permanentne wsparcie dla różnego rodzaju inicjatyw, tak jeśli chodzi o zarząd województwa, jak i radnych, którzy mężnie wspierają te projekty i często się o nie upominają z pełną życzliwością. Nasi parlamentarzyści, radni miejscy to grupa osób, która z wielką troską podchodzi do tego wszystkiego, co Państwo przygotowujecie i częste pytania, z jakimi się spotykamy, nie pozwalają nam ani na chwilę zapomnieć o tym, co ciekawego się w Gorzowie może wydarzyć. Gratuluję skutecznego przygotowania projektu. Szczęśliwy finał. To wielka przyjemność. Dziękuję za wsparcie Departamentowi Funduszy Regionalnych, panu dyrektorowi Kamińskiemu i z wielką przyjemnością podpiszemy dzisiaj tę umowę, życząc i spodziewając się, że wiele jeszcze podobnych miłych chwil nas w przyszłości czeka.
Tak, radość nieukrywana, nie potrafię kryć w takich chwilach radości, jest ona wielka. Mamy taką piękną kumulację, aby takich kumulacji było więcej, bo tak naprawdę dzięki wsparciu pana marszałka, dzięki wsparciu środków europejskich za chwilę zostanie odremontowana Willa Jednego, za chwilę będziemy mieli przepiękny nasz Central Park, Park Wiosny Ludów, czy też Park Róż. W niedalekiej okolicy kończy się przebudowa ulicy Sikorskiego. Z drugiej strony parku trwa przebudowa ulicy Chrobrego. I jak tu nie mówić dobrze o wsparciu? Za to wsparcie serdecznie dziękuję. Ono jest naprawdę bardzo duże i Jest ono nam bardzo potrzebne. Dziękujemy serdecznie.
Do czerwca przyszłego roku zamierzamy dotknąć praktycznie całej przestrzeni parku w zakresie infrastruktury. Odnowione zostaną istniejące alejki, tak żeby mieszkańcom spacerowało się bezpieczniej, wygodniej. Ta część parku, w której się w tej chwili znajdujemy, zwana enklawą różaną czy ogrodem różanym, uzyska nowe nasadzenia, wykonane zostaną nowe nawierzchnie. Przede wszystkim, co będzie na pewno cieszyło oko i będzie takim elementem nowym, upiększającym, to będzie nowa fontanna w tym miejscu. Ponadto te pergole, ławki będą wymienione na nowe w takim stylu ogrodu angielskiego, jasne, białe, czyli taka nasza perełka tego parku uzyska nowy blask.
Ponad 4 miliony 600 tysięcy dofinansowania do projektu, który odmieni niebywale Park Róż, dlatego że został ten projekt przygotowany wraz z mieszkańcami, po wielu konsultacjach. Był moment, w którym, że tak powiem, fałszywe wizualizacje wzbudziły emocje. Po tym, jak zaprezentowaliśmy, jak ten park będzie faktycznie wyglądał, okazało się, że spotkał się on z dużą aprobatą. Park będzie wyjątkowy. On sam w sobie jest wyjątkowy, bo tak jak pan marszałek powiedział, to taki nasz Central Park, ale po rewitalizacji, po tej modernizacji będzie naprawdę cudowny i mam nadzieję, że wielu mieszkańców będzie do tego parku przychodziło.
Duży, duży, bardzo duży udział jest też mieszkańców i to jest chyba najważniejsze. Ja pracując w Sejmie nad ustawą o rewitalizacji, bardzo dużą wagę zwracaliśmy do tego, żeby słuchać i rozmawiać mieszkańców, słuchać ludzi, którzy chcą powiedzieć, jak ta przestrzeń, którą będą wykorzystywali, ma być zaprojektowana. I to bardzo cieszy i gratuluję wszystkim, którzy wymyślili ten projekt, ale przede wszystkim też takiej dobrej współpracy pomiędzy zarówno radnymi miejskimi, radnymi wojewódzkimi, zarządem województwa, władzami miasta, bo to chyba pokazuje, że razem można więcej, razem można lepiej.
Unijne dofinansowanie pozwoli też dokończyć trwającą rewitalizację Parku Kopernika. Prace obejmą część terenu od strony ulicy Czereśniowej oraz skateparku. Dodajmy, że rewitalizacja obu parków ma potrwać do końca czerwca 2021 roku. I tą informacją kończymy program Region Północ. Kamil Lewera, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.